Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem Q and A. Będę tutaj odpowiadać na pytania z Aska, tak samo jak i z YouTube'a, więc za wszystkie pytania dziękuję i teraz przechodzimy do filmiku. Pierwsze pytanie, e, a raczej pytania są bardzo podobne, więc, e, złożyłam je do siebie, e, i brzmią one: jak często odwiedzasz Polskę i kiedy przyjeżdżasz do Polski? Więc Polskę zazwyczaj odwiedzam w każde wakacje, czyli co rok zawsze jestem w Polsce i do Polski zazwyczaj przyjeżdżam pod koniec lipca, ponieważ tak zawsze szkoła mi się kończyła, ale w tym roku będzie inaczej, ponieważ, y, jest już to już mój ostatni rok w gimnazjum, więc, em, szkoła mi się kończy szybciej, więc będę w Polsce tak w połowie czerwca, coś takiego, e, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolona, bo będę mieć miesiąc więcej, e, wolnego. Następne pytanie to twoje ulubione danie. Więc moim ulubionym daniem są frytki i szczerze wątpię, że kiedyś mi się to zmieni, bo nigdy nie próbowałam czegoś lepszego, nigdy nie jadłam czegoś lepszego od frytek, e, i wątpię, że jest w ogóle coś na świecie lepszego od frytek, bo frytki to życie. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś zapytałby się mnie, e, to samo pytanie za parę lat, to i tak odpowiedziałabym frytki. Czy lubisz tańczyć? Em, to jest bardzo fajne pytanie, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś, kiedy jeszcze mieszkałam w Polsce, miałam jakieś osiem lat, osiem dziewięć lat, em, to chodziłam na zajęcia, e, taneczne. Te zajęcia odbywały się w mojej szkole, więc, e, nie miałam tam daleko i chodziłam po prostu po szkole chyba, tak mi się wydaje, już nie pamiętam. Tam chodziłam na zajęcia taneczne. E, bardzo lubiłam tańczyć, nadal lu-, lubię tańczyć, ale teraz nie chodzę na żadne zajęcia taneczne. Teraz tańczę sobie tylko, kiedy mi się nudzi na przykład, ale lubię tańczyć. Tak jak mówiłam, kiedyś chodziłam na, e, lekcje tań-, tańca i pamiętam, była taka kolonia właśnie z tą całą grupą taneczną, e, ale nie wspominam tego dobrze, to było coś strasznego. Następne pytanie, ile lat mieszkasz już w Anglii? W Anglii wydaje mi się, że, wydaje mi się, bo ja tak nie liczę, nie, nie jestem do końca pewna, e, jeżeli chodzi o miesiące, dni, ale o lata to powiedziałabym, że sześć lat, już będzie niedługo siedem, jeżeli się nie mylę. Albo może się mylę. I tutaj mamy takie trzy pytania w jednym. Tak jakby, e, pierwsze pytanie, na ilu koncertach byłaś? W całym swoim życiu byłam na dwóch koncertach. E, pierwszy to był koncert The Wanted i kolejny to był koncert w październiku i poszłam wtedy na koncert The Neighbourhood. Na jakich koncertach masz plan być? Jeżeli The Neighbourhood będą grać jakiś koncert, em, w Anglii, to na pewno wtedy pójdę, bo ten koncert, e, w październiku był świetny, więc koncert The Neighbourhood był czymś naprawdę wspaniałym. Jeżeli nie widzieliście tego filmiku, to podlinkuję go wam na dole. E, tam nagrałam, e, głównie większość piosenek, e, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to możecie wejść na mój kanał albo dam wam linka po prostu na dole. Może to nie, nie mam planu być na tych koncertach, ale bardzo chciałabym także pójść na koncert Arctic Monkeys. To jest, bardzo by było fajnie. Em, także Selena Gomez, bo ona już jest długo ogólnie na scenie i ja nigdy nie miałam w ogóle szansy jej zobaczyć, a to byłoby naprawdę wspaniałe, bo Inspiruję się nią i jest dla mnie wielką inspiracją i, i także osobą, z której biorę przykład. E, więc to by było naprawdę em, fajne wydarzenie, jeżeli mogłabym pójść na jej koncert. Em, I jeszcze jakiś koncert? Nie wydaje mi się. Najbardziej chciałabym właśnie pójść na The Neighbourhood, Selena Gomez i Arctic Monkeys. To byłoby naprawdę fajne. I ostatnie pytanie z tego o koncertach. Jak się wtedy czujesz, jak czujesz swojego idola? Chyba wiem, o co ci chodzi, em, że jak się czujesz, kiedy jesteś w tym samym pomieszczeniu, e, co swój idol. Więc powiedziałabym, że e, jest to na pewno coś niewiarygodnego, bo kiedy ja byłam na tym koncercie e, i widziałam, jak oni grają, to to było coś takiego wow. Jakby to nie było w ogóle prawdziwe, jakby to był jakiś sen czy coś, bo to wszystko tak szybko e, leciało. I tak naprawdę z koncertu pamiętam tylko parę momentów, bo to naprawdę było coś oszałamiającego dla mnie. E, po prostu nie mogłam wtedy uwierzyć, że to jest prawdziwe. Jest to na pewno oszałamiające uczucie. E, nie możesz wtedy uwierzyć w to, co się dzieje i jest po prostu super i jesteś szczęśliwa. Ja bym tak powiedziała. Następne pytanie, czy wykonujesz jakieś ćwiczenia, biegasz? E, więc wykonywałam dużo ćwiczeń e, przed wakacjami, e, ale oczywiście jak wakacje przyszły, to już się powiedziało, oj, tam są wakacje, e, po co mam ćwiczyć? Trzeba się zrelaksować, ale em, ćwiczyłam przed wakacjami, e, wyszukiwałam sobie jakieś ćwiczenia na internecie, ale właśnie niedawno temu e, zaczęłam biegać, e, tylko bardzo trudno jest mi em, tak jakby budzić się rano i pójść e, biegać, ponieważ jestem osobą, która lubi spać i to dużo. E, więc wstanie rano i pójście na dwór, żeby biegać, to jest e, naprawdę trudna rzecz dla mnie do zrobienia. A biegam tylko i wyłącznie rano e, z jednego powodu. Po prostu nie lubię, kiedy <laughs> ludzie się na mnie patrzą, kiedy biegam i nie, że się wstydzę, no chociaż może się wstydzę, ale po prostu nie lubię, kiedy ludzie się na mnie patrzą, jak coś robię. Ale właśnie jedno z moich postanowień noworocznych to jest, aby zacząć biegać regularnie, systematycznie, żebym po prostu nie miała żadnych przerw, e, albo że nie, bo chcę spać, e, tylko żebym po prostu e, poszła biegać. Em, nie wiem, jak to mi pójdzie, ale zobaczymy. <laughs> Kolejne pytanie, twoja ulubiona piosenka. A więc aktualnie moją ulubioną piosenką jest piosenka Long Days, e, śpiewana przez I Will I Swear i właśnie teraz ją Wam puszczę. To jest bardzo taka fajna piosenka, ma bardzo fajny klimat, e, więc posłuchajcie.
When I hear your voice, seems like the world stops spinning around. Long days sure nights, heart rate, sky high.
Okej, więc to jest ta piosenka, ona jest e, w miarę wolna, ale ja bardzo lubię takie piosenki i moim zdaniem jest piękna. Okej, i ostatnie już pytanie w tym Q and A, bo nie chcę, żeby ten filmik był za długi. E, jest to pytanie, czy jesteś e, dobrze zorganizowaną osobą? Jeśli tak, to jakie masz sposoby na organizację czasu? Więc e, na pewno nie jestem najbardziej zorganizowaną osobą na świecie. E, to jest, to jest pewne, na pewno nie jestem osobą, która ma wszystko zorganizowane. E, już bardziej zaliczyłabym się do osób e, mało ogarniętych. Ale ostatnio właśnie wpadłam na pomysł, żeby zrobić sobie taki plan e, całego tygodnia, że po prostu piszę sobie e, na kartce dni poniedziałek, od poniedziałku do niedzieli i w każdej kolumnie, na przykład poniedziałek ma swoją kolumnę, wtorek ma swoją kolumnę i tak dalej. E, I w każdej kolumnie piszę, co muszę zrobić. I jeżeli to zrobię, to po prostu to odznaczam i tak jest o wiele łatwiej na przykład się zorganizować, ale jeżeli szukacie po prostu innych pomysłów i nie chce Wam się robić tych wszystkich tabelek, to możecie sobie ściągnąć jakąś aplikację. Ja tutaj podam Wam parę takich aplikacji, na przykład um, Planner Plus albo My Homework. My Homework jest bardzo um, pożyteczny, jeżeli chodzi Wam o pracę domową, jak się zorganizować z tą pracą domową. E, Planner Plus to jest ogólnie, żeby tak wszystko planować. Um, I to naprawdę wszystko. Na pewno możecie znaleźć jeszcze jakieś inne aplikacje, które Wam przypadną do gustu. E, więc tak też by było wszystko na ten Q and A. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Więc jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście tu nowi, to witam na moim kanale i mam nadzieję, że zasubskrybujesz mój kanał tam na dole. Będzie mi bardzo miło. Ale, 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 e, zanim jeszcze pójdziecie e, i macie jeszcze do mnie jakieś pytania, e, to zostawcie je na dole w komentarzach, a jeżeli pytań będzie wystarczająco dużo, to nagram kolejne Q and A. Okej, będę widzieć się z Wami w następnym filmiku. Pa, pa!